Firma Winylpol świadczy usługi hotelarskie od 2012 roku. Należący do spółki hotel Biesiada jest jednym z wyróżniających się miejsc odpoczynku tych, którzy zdecydowali się odwiedzić Lublin.
Nazywam się Stanisław Wybacz. Działalność gospodarczą prowadzę od 40 lat, to znaczy od 1979 roku, która polegała na przetwórstwie tworzyw sztucznych. W 2003 roku wspólnie z żoną Dorotą poszerzyliśmy działalność o branżę hotelarsko-gastronomiczną, oddając do użytku hotel Biesiada w Bogucinie, zlokalizowany około 10 km od Lublina. W 2013 roku po gruntownej przebudowie i rozbudowie zwiększyliśmy ilość pokoi komfortowych z klimatyzacją, siecią internetową Wi-Fi i również mamy pokoje przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Przy hotelu zlokalizowana jest stadnina koni.
Firma Winylpol zrealizowała projekt, którego przedmiotem była dostawa i montaż nowej infrastruktury fotowoltaicznej na potrzeby własne firmy w miejscowości Bogucin.
W związku z zapotrzebowaniem na energię wystąpiliśmy z wnioskiem do LAWP-u, do programu 4.2 na uzyskiwanie energii ze źródeł odnawialnych. Jesienią 2018 roku instalacja fotowoltaiczna została przekazana do użytku.
W ramach działania 4.2 Produkcja energii z OZE w przedsiębiorstwach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata 2014-2020 spółka zrealizowała projekt o wartości blisko 110 tysięcy złotych. Dzięki temu zwiększyła się produkcja energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych, a przez to zmniejszono emisję gazów cieplarnianych do atmosfery.
W chwili obecnej widzimy korzyści wynikające z oszczędności. W związku z tym każdemu, kto myśli o uzyskaniu jakichś oszczędności przy prowadzeniu działalności, poleciłbym tego typu rozwiązanie.
Dzięki działaniu 4.2 produkcja energii z odnawialnych źródeł energii w przedsiębiorstwach, Lubelska Agencja Wspierania Przedsiębiorczości wspiera działania mające na celu wykorzystywanie energii z wiatru, wody, słońca, ale też i biomasy. Lubelska Agencja Wspierania Przedsiębiorczości ma w swojej dyspozycji jeszcze sporo środków. Przedsiębiorco, warto skorzystać ze środków unijnych. Zapraszamy.